Cześć, jak się macie? Tutaj oczywiście Damian, witam was w kolejny odcinek Ultimate Team i proszę państwa, trafiłem ikonę, bez przedłużania, zobaczcie sami. Spiller. No kurde, to jest już od chyba dwóch miesięcy, wypadałoby to odświeżyć, ale nieważne, ważne, że tym Spiller będzie Tomori. Obok Van Dijk'a, no po prostu idealnie. To jest ten moment, czajcie? Czajcie, że to jest moment, w którym trafiam wreszcie kartę Future Star. <gasps> Trafiłem! Trafiłem! Ja to nagrywam! Francja! Ikonę! Trafiłem ikonę! <laughs> Jeszcze przed chwilą mówiłem, mówiłem, że chciałbym trafić ikonę, bo będę miał do tytułu. Trafiłem ikonę! <laughs> Mam was! Tak jest! No to fajnie, akurat pod tego niewymiennego. Wow! Tego to, to wyzwania można zrobić. Trafiłem ikonę! Francuska ikona trafiona, ale będzie tytuł. Kurde, super. Dobra, jeden mecz nim na pewno zagram chociaż, nie? To nie był clickbait, byłem z wami kompletnie szczery. Trafiłem ikonę, to postanowiłem tak nazwać dzisiejszy odcinek. Jednak słuchajcie, <laughs> wczoraj wieczorem zobaczyliśmy nowe karty, nowe karty Future Stars i są one według mnie znacznie ciekawsze od tej drużyny, która pojawiła się tydzień temu. Jednak moją uwagę najbardziej przykuło to zadanie sezonowe, czyli Osimhen. Słuchajcie, w związku z tym, że trafiłem ikonę, to mogę ich fajnie połączyć ze sobą. Do tego dodajemy jeszcze Awara, Lale, no można się bawić. Ta karta jest wybitna, niesamowicie zwinny, cztery gwiazdki słabszej nogi, cztery gwiazdki sztuczek. Ja mam zamiar go zrobić, bo będę mógł sobie zbudować drugą fajną drużynę. Myślę, że posiadanie dwóch dobrych składów nie jest złym pomysłem. Jednak jeśli chodzi o drużynę, no to widzicie ją teraz na ekranie. Cena Holanda to jest po prostu nieporozumienie. Kilku z tych graczy widziałbym u siebie, owszem, ale obecnie nic nie zmieniam, mówię całkowicie poważnie, po prostu gramy. A propos grania, trochę wczoraj na streamie pograłem, więc pozwólcie, że wam pokażę te spotkania, bo w końcu moim celem było wbicie dziewięć do jednego. No to zobaczcie, jak mi poszło. Czas na pierwsze spotkanie w dzisiejszym odcinku, na dzisiejszym streamie. No taka solidna drużyna, co ja więcej mogę powiedzieć. Nie lubię grać przeciwko Ramosowi, klasyka, no i Ter Stegen pewnie wyjmie dziesięć setek w tym spotkaniu, ale ja dam radę, mam ikonę. Pojawiła się karta Calluma Hudsona, Odojego, Odoja, nie wiem jak się powinno odmieniać jego nazwisko. I też przykuł moją uwagę, ale milion za niego, myślę, że Son, Son i Messi, Son? No właśnie, Son. Ikonę, ikonę, ikonę. Ikonę podaje piłkę Ryan Kent, uderza! Dobry jest. Kurde, naprawdę już mi się chłopak podoba. Ikonę? Eee, Kent? Ta karta jest chora, ta karta jest chora. I mamy Rage Quit. Super. trzy do zera, wspaniałe wejście ikony. Dwie bramki Kenta. Jak tam Messi, dwie asysty? Może być. I to jest skład mojego kolejnego przeciwnika.
Wiecie co, z jednej strony super, ale ten Guardiola, tak naprawdę Guardiola jest tutaj najsłabszym punktem, jednak problem polega na tym, że ma więcej tych mocniejszych punktów od słabszych. No fajnie kręcić tym Firmino, ale proszę państwa, Koeman miał słabsze dni, ale ostatnio król. Tak samo jak David Luiz jest cholernym królem, nienawidzę tej karty, po prostu nienawidzę. Już mam dość widoku tych dreadów, naprawdę, dready. To, nie wiem, to nie są dready chyba, ale on ma taką szopę. Wystarczy, że od FIFA trzynaście nas prześladuje. Jak nie od dwunastki nawet, nie wiem, w dwunastkę nie grałem w futa, ale za długo, za długo on jest dobry. Spalony? Serio? Takie to było słabe. No i gol, niestety gol. Zasłużony, bo bardzo fajnie to rozegrał, ale to jest no nudne, nie ma co, nudne jest ciągłe gonienie za piłką. Czemu jak ja próbuję najprostszych rzeczy, to one mi nawet nie wychodzą? Serio? Zagęszczenie skrzydła, dobry pomysł, zapomniałem o tym. Son. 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 Messi? Jaką rangę wbija mój rywal? Na sto procent elity. No, jeśli on nie wbija elity, to ta gra nie ma sensu. Messi? To Ronaldo umie tak z prawej, z lewej, a Messi nie może z prawej. Okej, sprawiedliwość, sprawiedliwość. Robimy to. Robimy to. Son, jest, co za bramka, cztery do dwóch. Nieprawdopodobne. Co za akcja Dix United. Wow. A tym razem trafiamy na drużynę, no połączenie Premier League z Ligą Hiszpańską. Sane, gram chyba po raz drugi raz przeciwko niemu w tej FIFA, ale jest Daniel James za, za wyzwania, więc gram z jakimś świrem. Rzut wolny gdzieś dostanę. A wiecie co, ja wolę bramkę. Ja chyba wolę bramkę. Messi! Lecimy, jest pierwsza bramka, na spokojnie. Na spokojnie. Easy, <laughs> dwa zero. To jest chyba Rage Quit. To nie jest Rage Quit? A to, no jest. Super, siedem dwa. Panie i panowie, jest Trencik. I ten Tierney. Okej, sprawdzimy, czy warto go robić. dwieście sześćdziesiąt k za obrońcę? Dla mnie cena idealna. Dobrze, jest, jest spokój. Na razie jeden mecz z Lehmannem, jedno czyste konto, jedno zwycięstwo. Zmiana na plus. No nie masz tak dobrego składu. Ten Hernandez, ulubieniec Uniteda. Ale cieszę się, że wreszcie udało się trafić tę kartę Future Stars. Szkoda, że nie wymienny. No szkoda, że nie wymienny, bo to jest jednak czterysta koła. Mógłbym sobie kupić Neymara. No a z drugiej strony mamy fajną kartę na zmianę. Przyda mi się do jakichś wyzwań. I mogę właściwie zrobić drugi skład z Francuzami. <laughs> Tylu ich mam, że właściwie dlaczego nie? Hop, hop. Messi. Ale poszło. Leo. Pro. Pro.
O kurde, to ten Tierney. Wow! Kuman! Czy ty jesteś poważny? Jezus, ja nie mówię, że miał wyciągnąć tam nogę, ale ruszyć się w kierunku piłki. Od pięciu minut było wiadomo, gdzie on strzeli. Messi? No musiałem trochę przycisnąć. Kurczę, wiecie co? Podoba mi się ten Tierney. On ma super sylwetkę, naprawdę jest szybki, pojawia się wszędzie, przecina dużo, kosztuje swoje, ile tam, dwieście pięćdziesiąt koła. Nie chcę robić tego Tierneya, bo pewnie się pojawi jeszcze jakieś fajne S B C, może bardziej przydatne. A ja mam Hernandeza, mam tego Mendiego, na którego nie narzekam. Gdybym miał Dawida Luisa, to na pewno bym go zrobił. IKONĘ i jest to jego pierwsza bramka, akurat się musiała, wy, musiała wyskoczyć ta informacja Dual Shocku. Kurczę, to jest dobra karta. To jest naprawdę dobra karta, trochę żal go trzymać na ławce, ale z drugiej strony właśnie warto mieć takich zmienników, którzy potrafią odmienić losy spotkania. Naprawdę fajnie, że udało się go trafić. Ech, to było słabe. I znów Tierney. To jest najlepszy piłkarz mojego przeciwnika. Ja mam wrażenie, że on specjalnie gra na niego. Dopiero co zrobił to wyzwanie, pierwszy mecz tą kartą. Ale sami widzicie, ma sylwetkę, ma takie, kurde, ko- koszulka włożona w spodnie, jak jakaś legenda. Taki trochę pro player z tego Tierneya. Messi. Znajduje ikonę czy nie? Oczywiście, że tak. Messi, La Croquet. Za to uwielbiam tę kartę. Coś, coś pięknego. I asysta ikonę. U, Messi. Messi? Przesada. Jaka ranga jak na razie? No mamy prawie... O, Rage Quit, mamy Rage Quit, to jest bardzo ważne. Bilans osiem dwa, więc no cel nie został zrealizowany, bo moim celem było dziewięć do jednego. Ale no niestety, ciężki mecz nam się trafił, nie udało się, nie udało się go wygrać. I panie i panowie, tym razem, wow, mamy... Ale gościu Varana trafił, Lorisa. Loris był teraz w drużynie tygodnia, więc no ciekawe, czy wbił jakąś dobrą rangę. Niecodzienny zespół, ma, ma Mertensa, wie co dobre, ciśniemy. Pełna koncentracja, trzymajcie kciuki. Głupota z mojej strony, Dominguez, on ma dobre uderzenie. Tak samo jak dobre uderzenie ma Alexis Sanchez, no i mam za swoje, to jest tylko moja wina. Zostawiłem tyle miejsca, bo wybiegłem Kumanem, poszedłem sobie po hot doga. Nie ma co zwalać na grę, moja głupota, głupota, jeszcze raz głupota. Przepraszam was, że musicie coś takiego oglądać. Messi, poniosła go fantazja, ale jeszcze ciśniemy. Ała. Wycofanko. Leo. Jak to jest, że obrońca szybciej na to reaguje? Cholera, przecież on by się zgubił. Nie spodziewałby się, że Messi by coś takiego zrobił. Przesadzone to jest.
Kurczę, ten Kamara chowa już Sona któryś raz do kieszeni. Czułem, że to może być dobra karta. Albo jestem słaby ja. Messi! Leo, lewa noga i obronił to skurczybyk. Ale pierwszy celny strzał w tym meczu. Widzicie? Wasz doping mi pomaga i ja za to wam bardzo dziękuję. Messi? To musi być gol! Dziękuję wam. Dziękuję. To dla was. Ta bramka jest dedykowana wam, bo uwierzyliście we mnie. I to jest Leo Messi z jedenastego metra. Czasami pewnie można rozgrywać długo, ale też trzeba właśnie zaskoczyć przeciwnika, żeby nie wiedział za bardzo, co się dzieje. Cyk, cyk, szybko ta piłka chodzi. Dobrze, źle, no niepotrzebnie z piętki, bo się obrócił Aouar w innym kompletnie kierunku i dupa. Cała akcja na marne. Koeman, proszę cię, siła, siła, adrenalina, kurczak, witaminy, białko. Lecimy. Sfauluj mnie, dawaj. Nie było już co z tego tworzyć, no jest dogrywka. O rany, dobra. Del Piero na napad, dwa strzały w tym meczu. Rany, dramat trochę. Wracaj się, Mendy. Inteligencja boiskowa, inteligencja boiskowa, no nie może zostawiać tyle miejsca Politano. Ja też nie mogę się każdym obrońcą ustawiać na boisku. Panowie, wy musicie mieć własny umysł. O tym właśnie mówię, brawo Mendy. To teraz z pierwszej piłki Matuidi. Teraz jazda! Ryan Kent, sto dwudziesta trzecia minuta spotkania. Ryan Kent, Kent! Podanie! No nie, będą karne dla widzów. Mamy karne. Okej. Kurczę. Nie, te karne nienawidzę. Nienawidzę tych karnych, autentycznie, no to jest... Mamy to, przewaga. No, w sam środek. Dobrze. Znów w środek. Muszę trafić. To jest proste zadanie, ludzie, proste zadanie. Wygrałem rzuty karne. Czy wy w to wierzycie? Ja wygrałem rzuty karne. Ale co jak co, to nie była najpewniejsza seria rzutów karnych. Wszystko prawie w środek. Jestem wielki. Jestem wielki. Czy to czasem nie była kiedyś taka historia, że Lehmann miał na karteczce wypisane, gdzie kto będzie strzelał? To podobnie to wyglądało. Tak jest, wczoraj wieczorem skończyłem bilansem dziewięć do dwóch i tak jestem zadowolony. dziewięć zwycięstw, teraz postarajmy się dobić do dziesiątego. Odrobinę zmieniona wyjściowa jedenastka, no jest ten Varane, tak rotuje. Raz Koeman, raz Varane, po prostu dostałem ochrzan od proplayera Riptorka, że jeśli chcę cokolwiek osiągnąć, to mam nie grać tym Koemanem.
To, to odpocznie, po prostu sobie Koeman w tym meczu odpocznie. Czekajcie, nie wiem, czy mam kondycję, to byłaby wpadka. dziesięć dwa, dziesięć dwa wyglądałoby przyzwoicie. Okej, jest kondycja, więc można zmiażdżyć kolejnego rywala i mam nadzieję, że nie trafię na kogoś znacznie lepszego, na kogo bym trafił przed chwilą, tak wychodząc z meczu. Proszę, dajcie mi kogoś, z kim zagram równy mecz, ale wygram. Co to będzie? Pereira, to jest świeżutka karta, widać, że gościu gra w FUT Champions. Robertson na lewej obronie, tak... Nie jestem jego wielkim fanem w tej FIFA, jeśli chodzi o zwykłą kartę. Mam tylko nadzieję, że będę mógł na spokojnie grać mecze w ofensywnym stylu. Nie takie męczenie były podawanie przez pół meczu, bo na razie rywal boi się jakoś zaatakować, mimo że ja nie mam jakoś mega zaparkowanego busa. Dwóch piłkarzy standardowo gotowych do kontrataku. Tylko to on decyduje się na podania pomiędzy, no, obrońcami, pomocnikami i tak dalej. Raul? No nie, halo! Ja nie wiem, co jest z moją defensywą. Panowie, reagujcie, po prostu reagujcie. Kurde, rozgrywał od rozpoczęcia spotkania, nie miałem jeszcze ani razu piłki. No i mu się to opłaciło, bo zdobył bramkę i teraz boję się jednego, że to on będzie miał zaparkowany autobus. Lala, proszę cię, na prawej nodze byłeś ustawiony. Zaczyna się, zaczyna się, proszę państwa. No, niesamowite. O, wreszcie zagrał szybciej, ale to była podpucha. Varane. Messi. To było dosyć proste, ale o to właśnie chodzi. Dla takich momentów mam Leo Messiego. Podanie i co? No jeszcze go sfaulowałem. Byłby rzut wolny dla przeciwnika, ale rany, czemu ja nie mogę mieć tego szczęścia w takich sytuacjach? No rywal zrobi taką akcję i mu wpadnie piłka do siatki, ja jestem przekonany, zawsze tak się kończy. Niestety jestem zmuszony do gry tak samo jak mój przeciwnik. Nie mogę szybko wyprowadzić akcji, tylko trzeba, trzeba męczyć tę bułę, bo zobaczcie, jak ustawiona jest jego defensywa. Dramat, istny dramat. Mnie zastanawia jedno, czy ci ludzie pamiętają o tym, że gry mają dawać frajdę. Znaczy może gram z jakimś sadystą i dla niego frajdą jest właśnie spędzanie w większości meczu na środku boiska, no nie wiem. Jestem ciekaw, jakie gościu ma posiadanie piłki, pewnie sześćdziesiąt pięć, sześćdziesiąt trzy procent. Ale jakie to jest smutne, ludzie. Gdzie jest frajda z czegoś takiego? No powiedzcie mi. Ach, wchodzi IKONÉ. Sissoko, proszę cię, proszę cię, nie przegrywaj z darmową kartą. Dałem za ciebie trzysta koła, Gwabin był za darmo, szanujmy się. Varane, wygraj to, pokaż, dlaczego na ciebie postawiłem, Aouar. Już tutaj ludzie do przodu, do przodu. Środkiem. Cudownie. IKONÉ, czy dojdzie do tej piłki? Dochodzi, jest IKONÉ. Podanie, Son, no ręka na miłość boską. Zróbcie je przezroczyste w online, jeśli nie ma za to rzutów karnych. Przecież to jest niedorzeczne. No. Zasłonił całym ciałem, ręką, no, autentycznie ręką. No ja przepraszam bardzo, ale stwarzam sobie dobrą sytuację. A nic z niej nie mam, bo przecież ta gra jest niedopracowana. Ten silnik to jest kpina. Brawo, ała. Super, super. Przejąłem piłkę, co z tego mam? Kompletnie nic jest.
Del Piero, Kent? dwa jeden. Super, super rozegranie. Alisson, nie zawiedź mnie. Czemu nie mogę mieć kontroli nad nim? Ja nie chciałem główkować na aut. Chciałem główkować do przodu. Bez sensu kompletnie. Esportowa gra, gdzie nie mamy kontroli nad swoim piłkarzem. Gratulacje. Jaki mam być, kurde, mistrzem świata? Dramat. I w taki sposób się teraz wbija elitę. Parkując kompletnie autobus, podając pomiędzy pomocnikami i obrońcami przez połowę meczu. No gratulacje, mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś w tym spotkaniu. To jest smutne. I najgorsze jest to, że jej nie robi nic w kierunku, by promować grę ofensywną. Po prostu nuda, nuda. Ludzie, jak wy możecie tak grać? Odpowiedzcie mi na to pytanie, jak można tak grać? Odechciewa się wszystkiego po takim spotkaniu, no Boże. Ja przepraszam, że tak narzekam, ale słuchajcie, nie tylko ja narzekam, tylko nawet proplayerzy, cholera, tak narzekają na to, że nie ma promowania gry ofensywnej. Pro eventy wyglądają identycznie, co podajesz w nieskończoność, gonisz za tą piłką, co ja mam zrobić? Nuda, ja nie chcę tak grać. Oddajcie mi FIFA trzynaście, gdzie kurde mogłem grać szybko, skutecznie, strzelać gole z pięćdziesiątego metra. Po prostu dobrze się bawić. Nie podoba mi się taka FIFA, no po prostu to mi się nie podoba. I pewnie znów nie wbiję elitę. Ale wolę nie wbijać elity niż grać tak jak rywale. Od pierwszych minut mieć wszystkich z tyłu i... Na samo zakończenie podwójna rozbudowa osiemdziesiąt jeden plus, może Neymar z paczki poprawi mi humor, ale serio, to odechciało mi się <laughs> dzisiaj kompletnie grać. Oczywiście zagram tę resztę spotkań. Ach, ale co ma być, to będzie już naprawdę po takim meczu. Nie chce mi się wbijać tych najwyższych rank, a niech sobie mój rywal wbije elitę. Trafi trzy informy o wartości dziesięć tysięcy, ja tutaj nic nie trafię. Miłego dnia! Życzę wam miłego dnia, przepraszam, że w takim nastroju to kończę, ale ta gra nie może tak wyglądać. To nie jest zabawa, gry mają bawić, a nie coś. Cześć!